Siema! No i właśnie, miałem wrzucać dwa filmy tygodniowo: w poniedziałek i piątek, ale może zdarzyć się tak, że ten z poniedziałku będzie po prostu we wtorek, ale też o 16. A ja dziś pozdrawiam Edita, Pawła, Modzela, Krzycha, Seweryna, Alana, Dariusza, Skupidu, Koaczkowitusa oraz Mata. Tutaj zazwyczaj były ostatnie suby na kanale. Natomiast teraz wrzucę na ekran osoby, które subskrybują mnie już nieco dłużej. Zapraszam do oglądania. Motocyklistę, podczas spokojnej jazdy mężczyzna stojący na chodniku rzuca balonem z wodą. Sami zobaczcie, co się potem działo. You

Podczas przejażdżki zauważa na chodniku swoją siostrę i postanawia ją zbić piątkę. Rowerzysta uderza w rozpędzonego motocyklistę na skrzyżowaniu. Moim zdaniem wina leży całkowicie po stronie rowerzysty. A wy, co o tym sądzicie? What are you doing, dude? Yeah. Hey? Yeah. Oh. Are you okay, dude? Dude, you can't come out like that. You can, you're right dude, there. You in can't the pass rain. me on the right. Yeah, because you, you came can't pass me on the right on going camera, straight. You cannot pass me on the right going straight. You got a camera. Yeah, that's right. Yeah, you can't pass me on the right going straight, man. You, you gotta go right. You gotta wait for they me. You gotta wait for me. You gotta wait for me, man. Dude, you can't pass you me. Came in front of me. Dude. I'm going faster than you. Dude. You came in front of me. I, I was in this lane. You cannot you cannot come here when I'm coming up behind you. You have to stay here. This is where cyclists stay. You were you are not here. You were here. This is one lane. Dude, you were here. Is no this side or that side. I, I this have is one lane. I'm a vehicle. You have to you. stay behind me. Dude, you're gonna go on YouTube because of this shit. Cause you want to argue about this Dude, shit. Dude, I don't give a f if you put me on YouTube. <laughs> yeah, of course What I'm don't. gonna do is I'm gonna go take a picture of your license plate. Yeah, okay. You go ahead and do that. I will. Go ahead, right now. Go ahead. Go right ahead. Come. This kid's arguing with me about it. You're completely it. wrong, man. What am I wrong? Dude, he can kill you off. Don't pass someone on the right. i not right. stop. Fuck, you're just driving. You don't pass someone on the right with a cyclist. Dude, he came in, in just... he came in front of me. He came in front of me. Okay, go right around. Motocyklista postanowił wyprzedzić upa z lewej strony, podczas gdy on zamierzał skręcić właśnie w lewo. Sami zobaczcie, jak mało brakowało do bardzo groźnego w skutkach wypadku. Spędzoneu motocykliście pod koła wyskakuje zając. Zobaczcie sami, że dzieliły ich milimetry od zderzenia. Trzech rozpędzonych motocyklistów spotyka z naprzeciwka jedący samochód. Zobaczcie, jak mało brakowało do ich spotkania. Motocyklista porusza się legalnie po tej drodze, natomiast pewna kobieta uważa, że nie powinno go tam być oraz że jest za głośno. To jest green lane! Tutaj w sumie nie widzę sensu dyskusji pomiędzy nimi. Natomiast motocyklista ma problem o to, że kobieta jeździ po miejscach parkingowych na pustym parkingu. Chociaż najprawdopodobniej, jakby on nie zatrąbił, to kobieta by się nie zatrzymała. You can't do that, right? You know you can't do that? You can't just come flying through the parking spots in the middle of the parking lot. You know there's lanes and there's a road to go around. What? I'm going in between the lanes and out the lanes. This is a lane right here. You're going straight through the parking spots. People like all right, are you not right in the head, man? Listen, people do this all the time, and it, and I've almost literally died three times because of it. Okay. Do you see these white lines right here on the road? I'm gonna try doing this very carefully, since you don't understand. You should understand. You got your license. Do you see the white lines on the road? Do you see them? You cannot drive your car straight through those. Wherever those white lines are, you can't go through. They're usually yellow. You get it?

It's cool. I just want to know, why'd you honk? Can I pull in and talk to you? I can't hear you. I can't hear you, man. Look, I want to be the safest rider. So I want to hear they from you. Right turn only lane into traffic where you should have been in the other lane in the first place. Cut me off. Cut me off. Cut me off. You did not yield to me. No, Nie, potrzebuję przeprosin. Chcę tylko wiedzieć, że Motocyklista chce wyprzecić pojazd z prawej strony, natomiast ten zaczyna przyspieszać i motocyklista prawie uderza w samochód na swoim pasie. Waarvoor was dat nodig? Kant, ja. Kant, kant. Wachten, dan kant aan ja Wat? Aan kant linkerkant, Eerst dan je weet toch dat is twee baanvakken, dat mag die? Dat is twee baanvakken, dat mag Ik weet niet of dat je de regels kent Ga die kant, maar de linkerkant, ga links Ik zie je niet Wat doe ik als ik zie je niet zie? Ha? Je spiegels gebruiken dan misschien Wat? Dat doe je dan misschien Gebruiken, huh? ik draai een feestgebruiker dan oh, we, Probeer een keer Probeer Probeer, probeer, probeer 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 ga wel mee maar. probeer

Jeżeli tutaj dotarliście, możecie napisać w komentarzu od kiedy mnie oglądacie, a teraz standardowo wymuszenia na motocyklistach. To już na tyle w tym materiale. Możecie wesprzeć ten kanał, klikając pod filmem opcję Wspierania. Możecie zostawić łapkę w górę, komentarz, subskrypcję, co tam chcecie. Na razie i cześć.